Po czwartkowym zaległym meczu żużlowym na terenie Gorzowa doszło do kilku pobić kibiców powracających ze stadionu. Kibicom zabierano czapeczki i szaliki klubowe. Do szpitala zgłosiło się kilka osób. Policja jak na razie wie tylko o jednym takim przypadku. Funkcjonariusze wyjaśniają, czy wieczorne pobicia są efektem porachunków kibiców.
Pierwsze informacje o zdarzeniu otrzymaliśmy wczoraj około godziny 21:30. Wtedy to dyżurny Komendy Miejskiej Policji w Gorzowie został poinformowany o tym, że na ulicy Estkowskiego doszło do rozboju. Natychmiast w to miejsce wysłany został patrol policji. Tam policjanci zastali zgłaszającego. Okazało się, że został on napadnięty przez kilka osób, które oddaliły się później w nieznanym kierunku. Podał rysopisy tych osób, podał markę samochodu, jakim się poruszali. Policjanci po chwili zatrzymali ten właśnie samochód, w którym byli mężczyźni odpowiadający rysopisom podanym przez osobę poszkodowaną. Wszyscy ci mężczyźni, a było to 5 mieszkańców Gorzowa w wieku od 19 do 31 lat, zostali zatrzymani. Dzisiaj policjanci wykonują z nimi czynności. Jedną z wersji, jaką policjanci przyjmują, również jest wersja kibicowska. Niemniej jednak na dokładne określenie powodów, jakimi kierowali się napastnicy, określenie tych powodów będzie możliwe dopiero po tym, jak policjanci zakończą z nimi czynności. Do komendy zgłosiła się jedna osoba poszkodowana, ale oczywiście jeżeli tych osób jest więcej, to apel z mojej strony, aby zgłaszali się do policjantów. Policjanci przyjmą od nich zawiadomienia, będą prowadzili postępowania. Jeżeli materiały zgromadzone w sprawie wykażą, że doszło do rozboju, to sprawcom może grozić nawet do 12 lat pozbawienia wolności.